Kogo z gwiazd jeszcze by pani zobaczyła na parkiecie? Wiem, że ich już było mnóstwo, ale są na pewno gwiazdy, które pani by zobaczyła?
Ojejku, całe mnóstwo. Dawid Podsiadło, Ralph Kamiński, Kasia Sochacka, Cezary Pazura, Maja Ostaszewska, Magdalena Cielecka, łącznie z Krystyną Jandą, wow, ole, Beatka Kozidrak, proszę bardzo. Jejku, słuchajcie, bo to tak teraz na gorąco, ale jest cała masa gwiazd, którą bym chciała zobaczyć. Oczywiście nie wszystkie się zgodzą. Po pierwsze, bardzo dużo nieraz same koncertują, pracują, a jednak to zabiera czas. A po drugie, myślę, że czasami się boją. <laughs> No ale takie mają prawo.
Tej czarnej mamby.
Nie, myślę, że w ogóle tej ciężkiej pracy, bo już wszyscy wiedzą, że to jest ciężka praca, ale jakże przyjemna. To jest właśnie ciekawe, że wszyscy już po edycji praktycznie chyba nikt nie żałuje, że wziął w niej udział.